Od kilku lat Zosia Golis z działającego w mieście Bolesławieckiego Stowarzyszenia Świadomości i Zdrowia organizuje festiwale poświęcone tej problematyce. To wydarzenia, które łączą w sobie niejako teoretyczną i praktyczną stronę tych zagadnień. Poza tym, że ma się w ich trakcie dostęp do ekologicznych produktów żywnościowych, to można wysłuchać wykładów na te tematy.
Chciałam powiedzieć, że mamy gościa honorowego znanego w Polsce i nie tylko. Pan Robert Bernatowicz będzie gościem honorowym, znany dziennikarz radiowy, telewizyjny, prezes Fundacji Nautilus, także znany z wykładów. I to mnie bardzo cieszy, że udało mi się zaprosić nowe osoby i nowe tematy, ale nadal trzymamy się świadomości i zdrowia. To, co jest dla człowieka ważne, bo będą tematy jak uruchomić samouzdrawianie na przykład, nie? Jak tam ze zdrowiem poradzić sobie, głównie w tej tematyce świadomościowo-zdrowotnej.
Równolegle do części wykładowej trwać będzie kiermasz ekologicznych produktów żywnościowych i nie tylko żywnościowych oraz rękodzieła.
Wszyscy ludzie zewsząd, skąd przyjdą, przyjadą, czy przypadkowo będą przechodzić, mogą wejść i kupić sobie zdrową, ekologiczną żywność, rękodzieło. No, będzie wystawa ceramiki, to jest taka perełka bolesławiecka, trudno, żeby tego nie było. Także no, rolnicze wyroby, mąki, tak, wszystko ekologiczne, czyste, gdzie no, w sklepie raczej tego nie dostaniemy.
Udział w części wykładowej należy zgłosić organizatorom, na przykład na facebookowym profilu Zosi Golis. Tam też można znaleźć pełną listę prelegentów i tematów, które będą poruszać.
Najlepiej zadzwonić do mnie pięćset cztery trzysta osiemdziesiąt dwa pięćset osiemnaście i wtedy ja wskażę, gdzie jest ta, te info i ta lista. To tak będzie, by było najprościej dla ludzi, którzy też ci, którzy na kanale YouTube się poruszają. To na moim kanale Ciało, Umysł i Duch i są wydarzenia i rozmowy, zajawki ze wszystkimi prelegentami, żeby każdy mógł sobie zobaczyć, czy temat go interesuje.
Wydarzenie odbędzie się piętnastego czerwca w hotelu Ibis. W części kiermaszowej będzie ono otwarte dla wszystkich chętnych.